Siemanko, witam was serdecznie, Dziki z tej strony. Chciałbym wam życzyć zdrowych, wesołych świąt, pogodnych, oczywiście najbardziej zdrowych, w gronie rodzinnym, żebyście spędzili te święta, żeby następny rok był dla was lepszy, lepszy pod względem zdrowotnym, jak i materialnym, żeby wam się wszystko układało na waszych kanałach, na różnych projektach itd., itd. Niemniej ten rok do mnie był ciężki. Powiem wam szczerze, że zmianą różnych rzeczy w moim życiu, ale jakoś żech podołał temu rokowi i że zadowolony z życia i wszystkich tych osobom, które mnie wspierali i wspierają nadal i mi pomagają. Życzę im dużo zdrowia i dużo wspaniałych nowych chwil w nowym roku. A co do mojej osoby, co do mojego kanału Dziki Urbex, to powiem, patroni nie będą mieć upominków z pewnego powodu, z powodu pewnego miasta, którym jest miasto Sosnowiec. Jak wiecie, miasto Sosnowiec wszyscy mają za takie dziwne miasto. Ja niemniej tego miasta nigdy nie obrażał żech, ani nie obrażał żech ich mieszkańców tego miasta. I do dzisiaj nie mam nic do ich mieszkańców, tylko do miasta Sosnowiec w sumie teraz już mam. Bo powiem wam szczerze, że bardzo że się zawiódł na tym mieście. Myślę, że to nie jest tak w tych wszystkich filmach, ale jednak coś w tym jest. A dlaczego coś w tym jest? No to wam już to powiem. Powiem wam, dlaczego coś w tym jest i dlaczego moi patroni nie będą mieć upominków i nie będą miał sum pewnego upominku, który żech się zrobił. W sumie gadżetu to jest gadżet. W sumie ten gadżet jest zrobiony, ale z pewnych przyczyn, które miały miejsce 2 dni temu i dzień temu, no to nie odebrał żech tego do dnia dzisiejszego, a mamy już 24 i dzisiaj tego już nie odebiera. Także upominki będą po świętach. A niemniej dlaczego tak się stało? No to już wam powiem. Od początku może, dlaczego ja już traktuję to miasto Sosnowiec, jak wszyscy traktują. Kiedyś jak miał bardzo szacunek do tego miasta. Powiem wam szczerze, najpierw była sytuacja taka, że kiedyś jak robił niedaleko Żabki, robił że w robocie i tak dalej, i tak dalej, tam że miał takie zlecenie. No i zaczął żech być głodny, no to co? Poszło że się do Żabki po hot doga. Włażę do tej Żabki, Stoi młody pan przy ladzie. No i poproszę hot doga, wiecie, mówię normalnie, żeby mnie zrozumiał. Poproszę hot doga, niech pan mi tam zrobi hot doga, a on: wie pan co, ja teraz mam wykładanie towaru, ja panu tego hot doga nie zrobię. Choć pełno hot dogów się kręciło w tej maszynie do tych hot dogów. No to ja z taką opuszczoną głową wyszedłem, no i poszedłem dalej do pracy. Niemniej minęło 4 tygodnie gdzieś i ja tam dalej idę do tej Żabki, do tej samej. Teraz wam powiem już to po śląsku. Może normalnie do tej Żabki zaklamka, chlast. Godo mu, niech pan mi zrobi hot doga. No to chłop mi to robi, nie? Tego hot doga. Robi, robi, zrobi tego hot doga. No to ja wyciągam 20 zł z portfela, daję mu to. A on: ale panie, ja nie mam wydać. Jak ja panu mam tego hot doga wydać? Przecież ja nie mam wydać 20 zł. Centrum miasta Sosnowca. Żabka w centrum miasta Sosnowca, on nie mógł wydać 20 zł. No to wiecie co, no to ja powiem, podziękowałem mu za tego hot doga, mówię mu, weź się tego hot doga, bo ja nie mam tu drobnych i ja ci tego hot doga nie wezmę. No i poszedłem też z taką miną do pracy. No i niemniej minęło parę miesięcy i miałem tam wyprodukowane różne rzeczy, gadżety takie różne z moim logiem na Dziki Urbex i pojechałem tam to odebrać. Niemniej mówię, nie będę wybierał pieniędzy, bo gość chciał pieniądze, nie chciał przelewu, ani tam nie idzie kartą płacić. Niemniej nie będę mówił, że wybiorę to tutaj u mnie gdzieś na dzielnicy z bankomatu i pojadę do tego Sosnowca i ten. Mówię, a to po drodze jak będę wychodził z mojej pracy, no to podjadę i sobie wezmę to, kupię, nie? Znaczy odbiorę to. No i jadę do tego Sosnowca, podjeżdżam pod jeden bankomat, nie działo. Podjeżdżam pod drugi bankomat, nie działo. No to godą, podjada na stację, bo na stacji idzie wybrać pieniądze. Nie mają, nie mogą wydać pieniędzy i nie wiedzą, gdzie są bankomaty. Najbliższy bankomat 8 km stąd. Jada do tego bankomatu, brak środków do wypłacenia. No to godą, no to ostatnio deska ratunku, jada po prostu do Żabki.
Tyn GPS w goglach poprowadził mie przez takõ drōga, takõ. Jeszcze niy dość, że takŏ drōga, to jeszcze na tyj drōdze byli progi zwolniajōnce. Tyn prōg zwolniajōncy bōł mniyjszy niż te hopki, co przez nie przeskakiwoł przed chwilōm. Ale dojechoł żech do tyj Żabki. Po tych hopkach, po tych wybojach, po tych pagōrkach, po tych wszyskich zdeformowanych asfaltach dojechoł żech. Wyłaża z auta i ida ucieszōny, bo wyciōngna w kōńcu te piniōndze i byda sie mōg ôdebrać te moje rōżne gadżety. Właża do tyj Żabki. Proszę panią, ja chciałem wybrać pieniądze, chciałem też coś kupić. Ale jest jeden problem, panie. My nie mamy internetu. I nie działają terminale. No to mi ręce opadały w tym momencie. Wylŏz żech z tyj Żabki. I jeszcze bōł taki gupi wyjazd. Choć powiym wōm, bardzo dziynkuja tymu gościowi, co mie wyprowadził, bo mie tam wyprowadził tyłym. Kŏzoł mi tak, wiycie, z tyłu stanōł i wyprowadził mie, żeby wyjechać. Zatrzimoł w sumie ruch. Normalnie przechodziyń. Bardzo mu dziynkuja i tak jak gŏdōm, jŏ niy mōm nic do miyszkańcōw Sosnowca. No i wbijōm nastympnŏ lokalizacyjŏ Żabki. Jada przez wyboje, trzynsie mie, dojechoł żech. Dojechoł żech do Żabki. Cyk te drzwi, bo za 15 czwarta, żeby szybko zdōnżyć po te moje rzeczy, po te moje te. Cyk, cyk, właża. Gŏdōm, mŏ pani piniōndze do wypłaty, bo ja potrzebuję na szybko, muszę jechać, odebrać pewne rzeczy. A babka: „Wie pan co? Ja nie mam ani grosza w kasie.” Wylŏz żech z tyj Żabki, popatrzył żech sie na tyn porōny Sosnowiec i jak nojpryndzyj żech stamtōnd, powiym wōm szczerze, spierdolōł. Normalnie żech uciek. Uciek żech ze Sosnowca. Za mnōm sie tak nigdy w życiu niy kopciło podczas jazdy jak wtedy. No dobra, minōł jedyn dziyń, gŏdōm, już żech sie wybroł te piniōndze, no to jada drugi rŏz. Dojechoł żech na miejsce, dojechoł żech do tego, do tyj produkcyje tych gadżetōw i tak dalij. Co sie ôkazuje? Ône sōm nieczynne, a miały być czynne.
I tak oto historia się kończy z moim pobytem w SOSNOWCU. I tak się kończy historia, że nie będzie wlepek, ani różnych gadżetów i różnych innych rzeczy, które mieli dostać moi patroni. I nie tylko. Przykre to jest. Ale to wszystko jest wina jednego miasta. Miasta zagłady. Pozdrawiam, życzę wam zdrowych, wesołych świąt. Jak będziecie jechać do Sosnowca, to weźcie się tabletki na nerwy, melisa, relanium, nie wiem co jeszcze, może jeszcze jakieś inne specyfiki, żeby was szlag nie trafił. Cześć!